Przedstawiam Wam firmę, która zajmuje się innowacyjnym, innowacyjnymi tematami różnymi. Potrzebowaliśmy stworzyć firmę, w której będziemy w stanie pokazać Wam różne działy, różne wyzwania, więc powstało Solutech Innovations wirtualnie, ale czym jest Solutech Innovation? No bo logo sobie może zrobić każdy. Mamy kilka rzeczy, mamy tam ludzi, tam są ludzie. Podejście, pozdrawiam Mela, nasze podejście <laughs> wewnątrzfirmowe wrzucane przez Melę, która jest w Customer Care od zawsze, tam są ludzie i tutaj też są ludzie. Stworzyliśmy ludzi, mamy prezesa oczywiście, mamy dział marketingu, mamy szefową tego działu marketingu i mamy więcej tych działów. Mamy, tu jest część, część struktury. Idea była następująca, żeby nie pokazywać tego na przykładzie, tak jak Wam mówiłem, jeden prosty temat, tylko stworzyliśmy firmę, stworzyliśmy działy, stworzyliśmy projekty dla tych działów, które mają być wykonywane po to, żeby pokazać różne opcje, małe, duże, średnie. Niektóre działy działają bardziej innowacyjnie, niektóre robią projekty R and D, niektóre robią powtarzalne, niektóre pracują na mini projektach, niektórzy pracownicy mają taki problem, inni pracownicy mają inny problem. Więc żeby to pokazać, stworzyliśmy ludzi i stworzyliśmy ich historię i przez to wam, wam pokażemy, pokażemy całość. Teraz co dalej? No to jak mamy tych ludzi i mamy firmę, to każde z ich wyzwań można przełożyć na konkretne rozwiązanie w narzędziu. To szkolenie dźwignia, dźwignia narzędziowa będzie na Asanie, dlatego że to umożliwia pokazanie dużej ilości rzeczy. Mamy to przetestowane z największą ilością klientów i daje nam taką elastyczność, żeby pokazać Wam całość. Przykład. Chcę widzieć jako prezes, jakie są cele firmy, firmy chcę je ustawić, ustawiam sobie, ustawiam sobie cele. Chcę mieć kontrolę portfela, jeden z widoków kontroli portfela jest ich więcej, bo można popatrzeć na osi czasu, postępie i tak dalej. Na dzisiaj Dominik, Dominik dzisiaj przygotował, przygotował te elementy, które już częściowo mamy przygotowane dla Was, bo nadal pracujemy nad przygotowaniem projektów. Jak popatrzeć na projekty w perspektywie, to jest lista, ale perspektywa osi czasu, pulpitu nawigacyjnego, które z tych projektów są istotne, które są strategiczne, które są, które są dodatkowe. Jak kontrolować obciążenie pracą dla poszczególnych osób. Tutaj mamy przykład działu marketingowego. Szefowa działu marketingowego chce widzieć, kiedy jej zespół jest zaangażowany. Czarny zeszyt, radzenie sobie z problemami w projekcie, pilnowanie rytmu, pilnowanie, pilnowanie działania. P M Board, sposób na patrzenie na dużą ilość projektów i zarządzanie portfelem w sposób prostszy, niekoniecznie na zasadzie funkcjonalności, które oferują zarządzaniem portfelem, zarządzania portfelu zaprojektowanego dla dużych firm, tylko rozwiązanie, które można zastosować też, też w małych firmach. Całość to jest, to jest wycinek, tylko pewna perspektywa, którą chcemy Wam, którą Wam pokażemy, bo tutaj nadal idą, idą nam kolejne, kolejne historie, kolejne wyzwania, wyzwania całego, całego zespołu. Cały ten obraz, nie, żeby, żeby to złapać. Tu jest nasze story, nie? Tu są nasi ludzie, tu jest wycinek tych tematów, na, na których będziemy pracować. To, co się będzie działo na dźwigni, na dźwigni przejdziemy sobie po prostu po kolei. Jakie wyzwania ma prezes, jak te wyzwania przekładają się na konkretne narzędzie, jak w narzędziu, w narzędziu można to ustawić w taki sposób, żeby później z kolei, jak przejdziemy do kierownika projektu, on był w stanie odnaleźć kluczowe informacje, takie jak priorytety, swoje uprawnienia, poziom decyzyjny i tak dalej. I wreszcie, żeby planując, też mógł przekazać tą informację z powrotem do prezesa, tak żeby ona była czytelna w górę. Na koniec wszystko układa, układa się w cały konkretny system i krok po kroku przez ten system Was przeprowadzimy, pokażemy, jak zacząć, jak to poukładać, jak rozwiązywać najczęstsze sytuacje i wyjaśnimy, wydaje mi się, że wyjaśnimy to, jak się za to zabrać, żeby po prostu zadziałało, nie? Całościowo. Więc serdecznie Was zapraszam na dźwignię, na dźwignię narzędziową. Przeczytajcie, zobaczcie i dajcie znać, co myślicie. Zaczynamy dzisiaj.